Kasuj! Tak! Spróbuj sobie! Spróbuj! Czas, jestem, jestem!
Ciebie piwko.
Idę, patrz!
Nie będę ci tu przeszkadzał. Nie siadasz.
Hej, hej! Hej! No jeden! Wyskocz! Jest! Hej! Jawor derby! Hej! Łatwo. Kurwa! Czas, czas! Daj, daj, daj!
Nie wiem, co to jest.
Dekan, nie kojarzysz tych młodych takich?
Nie.
Pokrycie dachowe?
Idę się wysikać.
Nasza musi być! Odbuduj, nie budź się! Podejdź wyżej, podejdź! Środek! Siadaj, Maciej, siadaj! Kurwa, nie!
To jest nasza liga?
Nie wiem.
Chyba nie.
Pracujących w takich ligach, kurwa.
Znaczy nawet nie w ligach, tylko po prostu takich z osiedla przyjdziesz, chcesz pograć i grasz, a nie, że za, zawsze zajęte, bo szkółka, nie?
No a nie, kurwa, szkółka ciśnie pieniądze i chuj. Ale to ja tam nie wierzę, oni muszą... Ale ja cały czas na piździe, to wiesz. Dzisiaj to i tak się oszczędzałem, bo tylko trzy, także...
No, no.
Wczoraj mnie... Ten Wiwat lepszy. No my dużo zyskujemy, jak Kuba jest na bramce, no nie? A jak kurwa Kuby nie ma, to...
No, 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 nie no, dużo, duża różnica.
Jak Szymor broni, to różne mogą wpaść bobole, kurwa. Czemu puścił? No bo nie sięgnął. To jest Daro, patrz. To jest Daro, bo Daro grał kurwa w Catenaccio z siedem siedem. I w Szorach. Uuu. O, chłopacy już zrezygnują. To już do jednej bramki będzie, przyjacielu. Ja tak zrozumiałem, a ile w tym prawdy, wiesz, ja najebany to tam.
No, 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 no coś też słyszałem ten tekst.
Gdzie? Ja tu kurwa jestem dziennikarz, czy jakoś tak powiedział. Oj!
Mm.
Ale ty jesteś kurwa z siódemką słaby.
Pamiętaj, że to się nagrywa.
No i co?
Bartek, z przodu go miej!
Na ławkę będzie. Na ławkę albo w ogóle nie gra. O! Daj piłeczkę! Ole ma! Kurwa, bramkarzem jesteś?